Cześć, nazywam się Rożalski Grzegorz, jestem mistrzem Polski górskich samochodowych Mistrzostw Polski z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym startuję w European Hill Climbing Championship. Obecnie jesteśmy na Limanowej, czyli jednej z rund, która zarówno zalicza się do E H C, jak i do górskich samochodowych Mistrzostw Polski. Startuję samochodem Mitsubishi Lancer Evo dziewięć o mocy ponad tysiąca koni i ponad tysiąca niutonometrów. Samochód posiada, e, sekwencyjną skrzynię biegów i płytkowe szpery. Środki smarne Millers Oil stosuję od dwóch lat. E, dzięki technologii NanoDrive oleje obniżają temperaturę pracy silnika. Podczas tak ekstremalnych wyścigów, gdzie startujemy w systemie zero-jedynkowym, jedziemy na krótkich odcinkach z olbrzymimi mocami i prędkościami, e, technologia NanoDrive, obniżając temperaturę, e, silnika, powoduje to, że dzięki temu, e, samochód nie przegrzewa się, samochód jedzie stabilnie i żywotność silnika, jak zarówno zespołów napędowych, jest dużo, dużo większa. Do silnika używamy olei z serii Motorsport C F S dziesięć W sześćdziesiąt N T plus. Warto wiedzieć, że ta sama technologia NanoDrive, oprócz wykorzystywania w motorsporcie, jest również wykorzystywana w serii olei E E Performer stosowanych do samochodów osobowych. Dzięki tej technologii również zapewniacie silnikom i układom napędowych dużo dłuższą żywotność. Seria olei E E Performers stosowana do samochodów osobowych, która również ma technologię NanoDrive, e, zabezpiecza Wasz silnik, układy napędowe. Dzięki niższej temperaturze, którą uzyskujemy, dajemy im dużo dłuższą żywotność. Warto zaznaczyć, że te oleje stosowane w samochodach o mocach czterystu do pięciuset koni, jak również zwykłych osobowych, dzięki swoich właściwościom nie wpływają negatywnie na filtry cząstek stałych i swobodnie można je stosować, ponieważ nie wpływają na utratę gwarancji w nowych samochodach. Ja osobiście w swoim samochodzie stosuję olej C pięć C sześć zero W dwadzieścia, który sprawdza się bardzo dobrze. Millers Oil to mój partner od dwóch lat zarówno na trasach wyścigowych, jak i poza nimi. Polecam, Grzegorz Rożalski.